Cześć, przejechałem swoją miejscówkę. Dzisiaj nie chciało mi się zatrzymywać. Generalnie dlatego, że nie miałem nic mądrego do powiedzenia. Wczoraj coś tam pogadałem, ale też trochę bez sensu. A dzisiaj stwierdziłem, że z dzisiejszej małej przejażdżki 30-kilometrowej mała uwaga, na zasadzie uwaga, jadę. Mała uwaga, zaczyna się jesień, widać to już po tych spadających liściach. I zimno, nie wziąłem ze sobą nic, jestem ubrany letnio. Zabierajcie już <laughs> jakieś kalesony już ze sobą, chyba sezon jeżdżenia na krótko się skończył. Kończy powoli, a zapowiadane są jeszcze tylko jeszcze większe ochłodzenia. Dobra, jadę do domu, bo marznę. Lewa moja?